Dzisiaj zaczynam swój pierwszy dzień na Glovo. Jeździłem około sześć miesięcy albo siedem na Stuarcie, czyli podobnej aplikacji do Glovo, jednak było tam o wiele mniej zamówień. Dzisiaj zobaczymy, czy na Glovo uda mi się coś w ogóle zrobić pierwszego dnia oraz czy w Szczecinie będą w ogóle zamówienia. I na samym końcu filmu powiem, jakie były moje doświadczenia, czy aplikacja mi się spodobała oraz jaka aplikacja jest najlepsza w Szczecinie, więc oglądajcie do końca.
Właśnie dostałem pierwsze zamówienie na Glovo na Ten Amtang. Kilometr stąd za piętnaście złotych. Ciekawie wyglądają te stawki. Nie czuję się stabilnie przez tylnie koło. Jadę dzisiaj dwie godziny, bo nie udało mi się wziąć bloku. Bardzo mnie ciekawi, jak ja miałem tu skręcić. Tam jest droga rowerowa, ale jak ja miałem tam w ogóle pojechać. A, bo to jest tu blisko. Tutaj mam dostawę. Tu się wchodzi głównym wejściem. Pierwsza dostawa na Glovo dosłownie parę sekund po tym, jak miałem aktywność włączoną. Chyba tu się wchodzi po prostu. dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Piętro zero, numer dziewięć. No niezły parter, chyba że źle wpisał. <laughs> dziewięć mieszkań na parterze, to musi być, nie wiem, to nie Buszewie. A nie, to jest koło ronda. A, dobra, wiem gdzie już to jest. Dobra, stąd to ja wiem jak dojechać bez nawigacji. Duże zamówienie, skoro rozbili na dwie torby. Nie mam w ogóle solda gotówkowego. Przynajmniej sobie wyrobię tą doskonałość, czy jak to się nazywa? Wiecie o co chodzi. Akceptowanie i te inne, żeby sloty dostawać szybciej. Teraz mam tak sloty właśnie późno, że wszystkie są zarezerwowane. Że mam lepszego fraka, flaka na tylnym kole. Się boję jechać szybko. Tak niestabilnie się jedzie po prostu. Chciałem zrobić to samo, co ten typ przede mną. Dzień dobry. Tak, pod dziewiątkę. Dobra. I dali na dwie torby. Smacznego. Kolejna. No muszę wziąć. A ja tu mam przejść przez drogę. Znaczy przejść przez pasy. Zajebisty kolega. Koło nie wygląda zbyt fajnie. A ja mam pod górkę wjechać. Ja już czuję każde uderzenie na tym kole. Wiecie, czuję wszystko. Kamienie. To dętka poszła się je całkowicie. Jadę kompletnie na flaku. No ale muszę do, do szesnastej na flaku jechać. Co, dętkę i tak trzeba było wymienić, bo to przez, nie wiem, miesiąc jechałem cały czas, wiecie, rano pompując, a teraz trzeba zmienić całkowicie. Najlepiej byłoby jakoś w ciągu dzisiejszego dnia, w ciągu tej pracy, bo ja ciągle coś dostaję, a sami widzicie, że mi poślizga, nie wiem czy to widać na nagraniu, ale jak będę chciał skręcać, to mi poślizga tutaj. A, przejazd na Jasnych Błoniach zamknięty. Już mam pomysł na miniaturkę. Jechałem dwie godziny na flaku, za bardzo nie mogę przyspieszać, bo ja normalnie czuję jak latam na boki. Właśnie największy plus Glovo, Ubera i Wolta to to, że zamówienia są gotowe. Przyjeżdżasz, odbierasz, a nie jak na Stuarcie, że przyjeżdżasz, czekasz pół godziny, odbierasz, jedziesz pół godziny i zarabiasz dwa razy mniej niż normalnie. Jakbym na Uberze jechał, to już bym sobie aktywność wyłączył, poszedł zmienić opony i wrócił, a później się nadrabiał później. Nie wiem, czy na Glovo płacą za dojazd, ale chyba płacą za czekanie. A, bo to jest w kaskadzie. Zakupy z Carrefoura. Carrefour jest chyba na jedynce, na szczęście już raz widziałem, jak gościu odbierał z Glovo tam zamówienie, więc wiem gdzie iść, bo normalnie to bym nie wiedział. Przepraszam. E, tutaj w Carrefourze gdzie się idzie po dostawę? To jakoś z tyłu?
Tutaj, do kasy.
A, dobra.
A jaki numer pan ma?
E, dziewięćdziesiąt siedem.
To musi pan jeszcze poczekać, bo robię.
Niestety jeszcze zgrzewka wody się trafiła. I ja się przechylam idąc. A co dopiero jadąc jeszcze trzecie piętro. Się chyba okaże, że nie będę więcej brać zakupów. Znaczy muszę brać jeszcze, ale gdzie się tu wychodzi, na którym piętrze? Mam w ogóle powietrza, a to waży więcej ode mnie. Cała opona będzie do wyrzucenia, tym bardziej z takimi zakupami. Nie da się tak jechać. Słychać tą dętkę, jak ona szoruje po tym, po tej ziemi. Jest kompletnie zero powietrza. pięćset metrów, więc z buta pójdę. I teraz co zrobić? Ja nie mogę jechać dalej. Spod dziewiątki to jest dziewięć A. Gdzie jest zwykła dziewiątka? To dziew- dziewiątka będzie gdzieś tu? Bo to ogólnie jest jakieś pięć lub dziesięć kilo zakupy plus sześciopak wody. Dzień dobry. Co teraz zrobić z tym rowerem? Współpraca dobiegła końca, ponieważ przekroczono czas przyjęcia na przyjęcie zamówienia, limit odrzuceń został wyczerpany. W sensie, że mnie wyrzucili ogólnie z Glovo, czy dzisiejszego slota? Nie no, mogę się zarejestrować normalnie jutro. Czyli tylko dzisiejszy slot został wywalony, co nie? Proszę, powiedzcie mi tak, aby się nie okazało, że ja kasy nie dostanę za dzisiaj. No to wracam do domu.
Podsumowując już po około miesiącu od nagrania tego filmu, e, jestem w stanie powiedzieć, że Glovo w Szczecinie to jest po prostu jedna z najlepszych aplikacji. Mogę szczerze stwierdzić, że najlepsza, bo jest po prostu najwięcej dostaw, są dosłownie, mogę powiedzieć, że w odstępie pięciu do dziesięciu sekund, nawet jak wywali mnie na jakieś zadupie. E, przez ostatnie parę tygodni jeździłem prawie codziennie na Glovo, by przetestować i ogólnie zarobić i wyszło, że bardzo dobrze mi się na tym jeździ. Jest bardzo duża różnorodność tych sklepów, czasami się trafiają markety, które są po prostu nieprzyjemne i na początku myślałem, że będą jakieś, wiecie, problemy z tym, na przykład jak w Biedronkach znaleźć miejsce, gdzie to jest w ogóle ta dostawa i nie jest to intuicyjne, nie ma tego w aplikacji, ale wystarczy zapytać personelu, zajmuje to parę sekund, parę minut i nie jest to żaden problem. Później już to się pamięta za każdym razem, jak się jedzie do e, każdego innego sklepu. E, saldo gotówkowe się okazało bardzo fajną rzeczą, bo ja na przykład nic w ogóle nie wpłacam na to saldo. Zdecydowałem, że nie jest mi to potrzebne. E, mam bardzo często dostawy gotówkowe, operuję tam swoją gotówką, bo noszę przy sobie około stówę, tam żeby, wiecie, wydawać, tam mam drobniaki, wszystkie inne, wiecie, po prostu. I saldo gotówkowe jest bardzo fajne właśnie, bo nabija mi się saldo, mam to później sto, dwieście, trzysta złotych w saldzie gotówkowym. Glovo wysyła powiadomienie, na przykład o ósmej, żebym sobie wypłacił te pieniądze, czyli po prostu mam na saldzie gotówkowym dwieście złotych, To po prostu odliczają mi na przykład sto trzydzieści i saldo gotówkowe mi spada do siedemdziesięciu złotych, odlicza się to sto trzydzieści złotych. Później do partnera flotowego jest wysyłane mniej o te sto trzydzieści złotych. Jednak pamiętajcie, gdy macie więcej niż dwadzieścia sześć lat albo skończyliście osiemnastkę i już się nie uczycie, to musicie i tak odprowadzić podatek od tych pieniędzy, które zostały wypłacone jako gotówka i tam w picie musicie to po prostu wpisać jako inna forma po prostu przychodu. Tak, coś pamiętam, nie jestem pewien, bo ja obecnie e, skończyłem niedawno osiemnastkę i dalej się uczę w technikum, więc nie muszę odprowadzać podatków i nie wiem, czy ja muszę coś w picie wpisywać końcowym, końcoworocznym czy cokolwiek, możecie mi napisać to w komentarzu, bo kompletnie nie wiem, w szkole tego nie uczą, jak się rozliczać, a nie interesowałem się tym, bo na razie nie muszę odprowadzać podatków, ale nie wiem, czy ja w ogóle muszę coś w picie, czy, czy muszę, czy nawet, czy mogę nawet coś dostać z tego pitu, bo tam słyszałem, że z tego pitu po prostu zwracają część pieniędzy tam niektórych, nawet nie wiem za co. Wiem na pewno, że za dziecko, <laughs> ale nie wiem innych rzeczy, które tam zwracają. Jeszcze nie jeździłem na Wolcie, jutro dopiero będę, ale w stanie jestem stwierdzić, że na Glovo zostanę najdłużej. Irytowało mnie to na przykład na Uberze, że nie mam żadnych dostaw, zarobiłem ostatnio osiem złotych z tego Ubera i, i tak musiałem zapłacić prowizję trzydzieści złotych, więc z Ubera jestem stratny, bo tam w ogóle nie mam dostaw. Chciałem ustawić sobie skuter, nie mam prawa jazdy, ale chciałem ustawić skuter, żeby jako, wiecie, na rowerze elektrycznym, bo no wiadomo, jadę szybciej i nie mam żadnych stopów na przykład na górkach, oznaczyć sobie jako skuter, by dostawać więcej dostaw. Jednak na Uberze trzeba dać e, prawo jazdy, wysłać im prawo jazdy, żeby wiedzieli, że to mogę jeździć tym pojazdem. E, na Stuarcie było to samo, musiałem wysłać im prawo jazdy i zdjęcie e, pojazdu, jednak na Stuarcie napisałem do supportu, że jeżdżę rowerem elektrycznym i że mi ustawili, bo ja mam prawo jazdy, ale nie mogę teraz wysłać i mi zmienili bez w ogóle żadnych pytań. E, na Wolcie nie trzeba wysyłać nic, po prostu napisałem do supportu e, hej, zmienicie mi na skuter i od razu zmienili, e, więc to było bardzo przyjemne. Na Glovo wolę zostawić sobie rower, bo dostaję bardzo krótkie, fajne dostawy. E, właśnie plus jest taki na tych e, aplikacjach dostawczych wszystkich innych niż Stuart, że zawsze macie dostawy zrobione. E, nie musicie czekać, chyba że są jakieś sklepy, to tam czasami jest chwila czekania, ale ogólnie nie ma w ogóle jakiegoś czekania. Przyjeżdżasz, odbierasz, jedziesz, dlatego krótkie dostawy są bardzo przyjemne. Niestety na Glovo nie ma łączonych dostaw, że nie możecie mieć parę dostaw w torbie, no przynajmniej ja tak nie miałem, że miałem z jednego sklepu podwójną, ale nie miałem także z paru różnych sklepów jak na Wolcie czy Uberze. E, to może być duży plus na tych dwóch aplikacjach, bo to bardzo przyspiesza czas, gdy jedziecie i po drodze zbieracie kolejne zamówienia, które jest od razu gotowe. E, to bardzo przyspiesza i zwiększa zarobki, ale na Glovo tego nie ma, ale ciągle są zamówienia, więc no w sumie się wyrównuje. Zobaczymy, jak będzie na Wolcie. Tam jak się pytałem widzów na Discordzie, to słyszałem właśnie, że najbardziej się opłaca ustawić skuter, na rowerze się nie opłaca, bo dostaje się bardzo mało dostaw, bo jest faworyzacja na pojazdy szybsze po prostu, wiecie. No ogólnie, żeby po prostu jedzenie przyjeżdżało szybciej, więc w sumie to rozumiem, jednak nie jest to fajne, ale dobrze, że da się ustawić na elektryku, że ma się skuter po prostu. Jeśli ten film wam się spodobał, to macie tutaj film, ile zarabiałem, jak jeździłem jeszcze na Stuarcie, więc kliknijcie go i możecie zostawić też subskrypcję na moim kanale, będzie mi bardzo miło.